Dzień dobry, cześć i czołem, mam na imię Grzesiek, a to jest kanał Trenuj dla Zdrowia, gdzie gadamy o sporcie, o zdrowym stylu życia i o no, sporcie, czyli treningu siłowym z priorytetem na nastawionym na zdrowie dla ludzi po czterdziestce i pięćdziesiątce. A dzisiaj pogadamy o czymś, co bardzo często słyszę i to nie tylko w komentarzach, ale też na żywo od ludzi. Brzmi to mniej więcej tak. Po co mi trening? Ja zapierdzielam na budowie, w magazynie czy w polu, to ja już mam siłownię za darmo. Nie potrzebuję żadnego biegania ani ćwiczeń. No właśnie. Czy ciężka praca fizyczna to jest to samo co trening? Czy naprawdę wystarczy dźwigać pustaki, taszczyć worki albo biegać z paleciakiem, żeby mieć formę i zdrowie? Dzisiaj rozłożymy to na czynniki pierwsze. I od razu powiem, to nie jest atak na ludzi, którzy pracują fizycznie. Wręcz przeciwnie. Ja mam ogromny szacunek do każdego, kto codziennie haruje na budowie czy w magazynie. Sam przez jakiś czas pracowałem na budowie i wiem, z czym to się je. Ale właśnie dlatego musimy pogadać o różnicach między pracą a treningiem. Bo praca to jedno, a trening <laughs> to drugie. I te dwie rzeczy wcale się nie wykluczają. One się uzupełniają. No dobra, zacznijmy od podobieństw. Praca fizyczna to oczywiście też wysiłek. Jak ktoś cały dzień nosi cegły, podnosi paczki czy chodzi po rusztowaniach, to spala kalorie, wzmacnia mięśnie, poprawia wydolność. Tego nie można mu odebrać. Dlatego często robotnicy mają silne ręce, mocny chwyt, czasem niezłą kondycję. I faktycznie organizm jest w ciągłym ruchu. To lepsze niż siedzenie osiem godzin na tyłku przed komputerem. Ale i tu przechodzimy do najważniejszego. Praca to nie jest trening. Po pierwsze, chaos i brak planu. Trening jest zaplanowany. Masz ćwiczenia, serie, powtórzenia, progresję, a praca? Jednego dnia dźwigasz ciężko, drugiego mniej. Wszystko zależy od zleceń, pogody, szefa. To jest kompletny chaos dla organizmu. Po drugie, jednostronność. Na budowie czy w magazynie ciągle powtarzasz te same ruchy. Często jednostronne, zawsze obciążające te same stawy. Kręgosłup dostaje w kość, kolana też, barki wiecznie przeciążone. A w treningu masz równowagę. Pracujesz nad całym ciałem, wzmacniasz to, co w pracy jest pomijane. Po trzecie, brak regeneracji. Po treningu masz dzień przerwy, czas na odpoczynek. W pracy często nie ma regeneracji, codziennie te same przeciążenia, zero czasu na odnowę. Organizm zamiast budować siłę, zaczyna się psuć. I po czwarte, brak progresji. W treningu celowo podnosisz poprzeczkę. W pracy robisz tyle, ile trzeba. To nie rozwija, to po prostu wykańcza. No i tu dochodzimy do sedna. Dlaczego ktoś, kto pracuje fizycznie, jeszcze bardziej niż inni powinien zadbać o trening?
Bo trening działa jak ochrona, wzmacnia mięśnie głębokie, stabilizuje kręgosłup, poprawia ruchomość stawów. Dzięki temu te wszystkie jednostronne przeciążenia w pracy mniej bolą, a ciało wytrzymuje dłużej. Mówię tu oczywiście o mądrym, sensownym treningu. To trochę jak z samochodem. Możesz codziennie jeździć po dziurawych drogach, ale jeśli dbasz o serwis, wymieniasz olej i robisz przeglądy, to auto wytrzyma lata. A jak nic nie robisz, to szybciej się rozpadnie. Trening to właśnie ten serwis dla organizmu. Poza tym trening to nie tylko mięśnie, to też serce, płuca, gęstość kości, poziom cukru we krwi, ciśnienie, odporność. Praca tego nie daje. Ona męczy, ale nie buduje zdrowia systemowo. Ile razy widzieliście robotnika w wieku pięćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu lat z potężnymi rękami, ale rozwalonym kręgosłupem? Ile razy magazyniera, który potrafi dźwignąć czterdzieści kilogramów, ale po schodach wchodzi sapiąc jak lokomotywa? Bo praca to nie trening. Praca robi z ciebie specjalistę od kilku ruchów, a trening buduje całość. Pracuję, że tak powiem, z tobą holistycznie. I to jest coś, co zawsze powtarzam. Praca to obowiązek. Robisz, żeby zarobić. Trening to inwestycja. Robisz, żeby twoje ciało nie padło w wieku czterdziestu czy pięćdziesięciu lat. To nie muszą być codzienne godziny na siłowni. Wystarczy dwa, trzy razy w tygodniu dobrze zaplanowany, mądry trening siłowy, który wzmocni to, co najbardziej dostaje w kość w pracy. Plecy, brzuch, barki, nogi. Do tego trochę mobilności, trochę cardio i nagle okazuje się, że praca, która wcześniej cię zabijała, staje się dużo lżejsza. Tak więc podsumowując, czy praca na budowie w polu czy w magazynie to trening? Nie. To po prostu wysiłek, charówka, ale nie trening. Praca obciąża, a trening wzmacnia. Praca cię męczy, a trening buduje. Dlatego jeśli zapierdzielasz fizycznie, tym bardziej powinieneś trenować siłowo. Bo to właśnie trening przedłuży Twoją sprawność, zadba o kręgosłup, o serce, o zdrowie. Tak więc jeśli nawet pracujecie fizycznie, zadbajcie też o trening. Naprawdę warto. Do tego jeżeli dołożycie zdrową dietę, to będzie bardzo, bardzo dobrze. Ok, jeśli chcecie więcej merytoryki o treningu dla zdrowia, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie łapkę w górę i udostępnijcie ten film komuś, kto zawsze powtarza: ja mam siłownię na budowie. Może dzięki temu zmieni zdanie i zadba o siebie świadomie. Życzę Wam dużo, dużo zdrowia i pamiętajcie, że nie wystarczy mieć tu, trzeba mieć jeszcze tu oraz tu. Do zobaczenia w kolejnym filmie.